A tak się trzyma, a 20 ósemkami klatę robi.
Tempo, synku.
Patrz, chłopaku, biorę 40 bez rozgrzewki.
A
Do Kantorskiego.
na popielenie do słoiczka po sensimili. W lufie skopcimy Michałka. Dzień dobry.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś przyjebiemy klatę triceps. Typowo, bo typowo split. Nikt mi nie powie.
No split to split, kurwa. Znaczy, ja cały czas splitem trenuję, tylko <laughs> mój split jest poukładany ostatnimi czasy bardzo chaotycznie od jakichś 2 miesięcy. Bardzo elegancko dzisiaj.
Chudy w formie? Chudy coś tam ma jeszcze. Skąd masz taką, kupiłeś sobie?
Kurwa mać. Znalazłem w domu, że tu się woda nie mie...
Aha. Był w Biedronce, poszedł po wodę, a o, ma wodę, kurwa.
Ciekawe, czy ciepła będzie, czy co?
Losso.
Tak, i będę tak klikał.
Gdzie się polał trochę.
Będzie chłopak pił, nawodni się dziś.
O. Wstępna tu, ładnie.
A robicie ławę teraz?
No.
Zaczęliście?
Ja już robię od 2
Zaczynamy dziś, kurwa.
Ja też od następnego treningu już planuję.
tygodni.
Modyfikacja planu i chuj.
Musi być ława, bo jak to bez ławy, kurwa.
Są 70, bardzo lekkie. Nie robisz tu?
Ja się trzymam i kombinuję.
B.
Opa!
Ja robię splita. Same wielostawy, kurwa. <laughs> Pietrewicz powiedział. Live'a oglądałem. Kompendium kształtowania sylwetki, kurwa.
Kompendium odszczurzania sylwetki, kurwa.
No ale patrz, stestowałem tamto, nie wychodzi.
Ty!
To testuję inne, czego nie rozumiem?
A co ty testujesz tydzień, kurwa, i człowieku?
No 3 tygodnie wystarczy. Ile ty chcesz testować?
I kolejne dwa masz chuja?
3 miesiące, kurwa, rzeczy? 3 tygodnie góra i świat, kurwa.
Przynajmniej, kurwa. No to 3 tygodnie, a ty tydzień, kurwa, pochodzisz, 3 tygodnie choroby i on mówi, że nie działa, kurwa.
3 tygodnie się... 3 tygodnie się trzymałem, nie pierdol mi to.
Czego?
Planu.
Kurwa. Ale fuja gram, ale nie no, trzeba.
Ah! My oszukamy chłopaków. Dolne przedtreningóweczkę, tylko gdzie ją dałem? Jo. Pierdolniemy sobie szocika, 200 kofeinki, już drugiego, czyli razem będziemy mieli 400 kofeiny. O. Panie DJ,
O, jest.
Na ile takie 110 ci pójdzie, panie kolego, po takiej przerwie? Bo ja gorszy nie mogę być. Ale wiesz, jak nie będziesz mógł, to mów. Ja ci z chęcią pomogę. O.
Jest koniec. Czuję już.
Co ty gadasz?
Mówię ci. O ja pierdolę.
Aż tak?
Ty, krzywo założyłem, nie jebnie?
No kurwa, krzywo jak skurwysyn.
Weź to tam.
Żeś przymierzył.
Stówą będę machał dziś.
Ja ogólnie ci powiem, nie czuję dzisiaj mocy na tyle, żeby chodzić poza 100 kg dzisiaj.
A tam się... Dobrze się czuję, ale kurwa.
Też się dobrze czuję. Ale na ile? To człowiek nie wie nigdy. 110?
No, ja na trzech poległem już, kurwa.
<laughs> Tak? O kurwa.
Łokcie się trzęsły, kurwa.
Spadłem z mocy.
Na trzy.
Rozgrzewka.
Nie.
Gówno?
Z potem czoła.
Ja tak pięć ostatnio dobrze zrobiłem. Ale chłopie, ty, na tym krótkim waga, chłopie, no jem naprawdę dużo i trochę tam teraz się ogarnąłem z miską, nie jem dziadostwa, w sensie teraz w weekend zjadłem pizzę sobie, bo sobie pozwoliłem, ale z kameralnej ona
No, no.
Chuj.
nie jest taka najgorsza.
Nie, na pewno lepsze taka z pizzerii niż kurwa kupić to z Biedronki.
Tak, najgorsze takie jakieś burgery smażone.
8.
Na przykład będzie, nie?
Jaki chudy.
Wypierdalaj, kurwa, bo wkurwiasz. Za przyjebie 2 gramy teścia, będziesz płakał, kurwa.
<laughs>
<laughs> Nie ma co być za duży, bo wiesz, potem będzie, że sterydziesz.
O. Bo ciuchy ciężej kupić.
<laughs>
Sopot plażowa, to tak można wyjść akurat, bo to nie musisz być jakiś super. Po prostu się pokaże.
Mi się śniło, że byłem ten. Gdzieś na plaży, kurwa, przygotowania do zawodów. Ja mówię tak, nie ma formy, nie wychodzę, coś, kurwa, tak mówiłem.
No. Zobaczył innych, mówię, nie ma formy, nie idę. Zrobię?
No dawaj. Ile tam?
110.
Na razie? Dawaj, kurwa. Mało, no Przemek, nie pierdol nawet. No. No, może być.
Nie ma dzisiaj jakiegoś bodźca odpowiedniego. No.
Dobra.
Dzisiaj szczurołap jesteś, mówisz? Noga chuda. No. No.
Opa.
Nie ma litości tutaj.
Ale dzisko z dół też tu pierdolne, bo wchodzi dobrze.
Mówisz?
Patrzcie, ten skurwysyn łysy.
Ja.
Ej, i co mu szmaciarzowi z tego trzymania się?
O, jest, patrz. Jest.
Co mu z tego trzymania się? Ani się nie pośmieje z kolegami, chodzi jak ten bus. I tak formy nie będzie miał, bo to zobacz sam, jak on wygląda.
Ale skupiony. Zero korzyści, mówię.
Ja ci powiem tak. Nie masz fanu, to formy nie zrobisz. Trzeba taki luz mieć.
Trzeba być fanem robić, zobacz.
Chuja mu to da. Tylko życie w niewoli.
Nic, niewolnik idzie. Za ile cię można z niewoli wykupić?
Ja nie jestem w niewoli, ja żyję w spokoju i szczęśliwy.
Tak każdy paranoik gada.
Póki co.
<laughs> Póki co.
Jak będą pieniądze, to będę kurwa najszczęśliwszy.
Tak, tak.
Haha.
Dam ci 5 złotych. Ile? 5 złotych! Kurwa.
Zobacz, trzeba robić szybko, kurwa.
Boks! Stop! Boks! Stop!
O, mi się w głowie zajebało. Uuu.
A jakieś wygłupie, kurwa.
Trzymaj chwilę. Chcę usiąść.
O!
Nie, mam coś z uchem. Z uchem mam i mi się tak przytyka, kurwa. I wtedy ciśnienie wypierdala i mi się w głowie kręci. Nie wiem, co mi się dzieje. Do lekarza chyba trzeba iść.
4. 3 lata, kurwa.
Od testosteronu.
No idź, może ciśnienie po prostu.
Do Kantorskiego.
Do kantorskiego na popielenie, do słoiczka po sensimili wsypać.
Audi.
I w lufie skopcimy Michałka.
Audi. Założyć tylko felgi 19 i w gablotkę pod blok niech stoi.
Ciebie do trumienki, do kombi wsadzić.
Miejsce jest z tyłu.
Nogi nic nie ważą.
Patrz.
To większa góra.
A tak się trzyma, a dwudziestkami ósemkami klatę robi.
On powie, że to jest specjalna technika.
Tempo, synku.
Tempo.
Narzuć. To zobaczysz, jak zejdziesz z ciężaru.
Tempo.
Patrz, chłopaku, biorę 40 bez rozgrzewki, kur.
A
Pa, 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 pa. Opa. Opa.
nie wiem, czy zaraz go trzeba będzie ratować z opresji jakiejś. Michał poradzi se?
No.
Może lekkość na skosie jest.
Tylko nie rzucaj ketelkami. No. No.
Op.